Ile kosztuje budowa takiego domu modułowego? Oto SM 105, 105-metrowy dom parterowy, wewnątrz którego znajdziemy wiatrołap z miejscem na szafę, w którym umieszczono również rozkładaną drabinkę strychową. Obok przewidziano pomieszczenie techniczne. Sercem domu jest przestronny, dobrze doświetlony salon z jadalnią. Płynnie łączy się on z funkcjonalną kuchnią, obok której przewidziano spiżarnię. Korytarzem możemy przejść do dalszej części domu. W domu znajdują się cztery sypialnie, główna oraz trzy mniejsze. Na wprost głównej sypialni znajduje się łazienka oraz dodatkowa toaleta. Dom występuje w aż siedmiu wariantach rozkładu pomieszczeń, aby każdy mógł wybrać plan domu dopasowany do swoich potrzeb. Cena domu w stanie podstawowym to 282 tysiące złotych, a w stanie rozszerzonym 439 tysięcy złotych. Pobierz cennik oraz katalog domów na solidmodular.com.